<coughs> Ale jestem chory. Jak dobrze, że dostałem zwolnienie lekarskie. O rety, zapomniałem poinformować szefa, że nie będzie mnie dzisiaj w pracy. Masz zwolnienie lekarskie? Myślisz, że to wszystko załatwi? Pomimo że istnieje elektroniczny obieg dokumentów, nadal obowiązkiem pracownika jest poinformowanie swojego szefa o przyczynie nieobecności. Należy to zrobić najpóźniej drugiego dnia. Sposób poinformowania jest zupełnie dowolny. Możemy skorzystać z telefonu, możemy wysłać SMS-a, możemy skorzystać z poczty elektronicznej, a nawet z tradycyjnej poczty. Liczy się data stempla pocztowego. Po co ryzykować? Brak poinformowania o przyczynie nieobecności może skutkować nałożeniem kary porządkowej w postaci upomnienia lub nagany. W skrajnych sytuacjach pracodawca może nawet skorzystać z tak zwanej dyscyplinarki, czyli rozwiązania umowy o pracę bez wypowiedzenia z winy pracownika. Pamiętaj zatem, zawsze informuj swojego szefa o nieobecności w pracy.